Pozwól mi spróbować jeszcze raz. Niepewność mą wyleczyć, wyleczyć mi. Za pychę i kłamstwa, same nałogi za wszystko.
Dwuosobowe pokoje, kuchnia, pomieszczenia gospodarcze i biblioteka. szóstego listopada odbyło się uroczyste otwarcie zmodernizowanego budynku internatu Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Podzamczu. Remont przeprowadzony na koszt Starostwa Powiatowego w Kielcach kosztował dwa miliony trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
W dniu dzisiejszym przekazaliśmy dla Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Podzamczu drugi budynek, tak zwanego internatu numer dwa, który kiedyś, kiedyś był, należał do Zespołu Szkół Rolniczych w Chęcinach, wyremontowany z termomodernizacją, w pełni wyposażony dla nowych dwóch grup wychowawczych Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Podzamczu. Wiąże się to między innymi z tym, że od pierwszego września uruchomiono nowy zawód też w naszym ośrodku dla chłopców kończących gimnazjum, zawód murarz-tynkarz. W naszym ośrodku obecnie funkcjonuje zasadnicza szkoła zawodowa o dwóch specjalnościach, kucharz i murarz-tynkarz oraz gimnazjum specjalne. W tym nowym budynku zamieszkają dwie grupy wychowawcze, które będą miały w pełni wyposażone pokoje mieszkalne dwuosobowe, pracownie do swojej dyspozycji, świetlice wraz z całym zapleczem gospodarczym. Na dole budynku zaplanowano i są wyposażone piękne dwie sale lekcyjne wraz z jedną pracownią informatyczną.
Wśród gości, którzy jako pierwsi zwiedzili zmodernizowany budynek, znaleźli się między innymi wicestarosta kielecki Zenon Janus, marszałek województwa Adam Jarubas, burmistrz Chęcin Robert Jaworski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kielcach Małgorzata Stanioch, radny powiatowy Marian Ferdek, dyrektorzy placówek oświatowych i przedstawiciele współpracujących stowarzyszeń. Poświęcenia gmachu dokonał ojciec Paweł Chmura z ośrodka San Damiano w Chęcinach. Wicestarosta Zenon Janus powiedział, że zmodernizowany ośrodek wychowawczy wpisuje się w standard obiektów, których budowę i remont prowadzi w Podzamczu Urząd Marszałkowski.
Sobie nie wyobrażałem, że przy tak świetnie wyglądających obiektach, gdzie czujnym okiem marszałek na to spogląda, nasze obiekty wyglądają inaczej. Nie pasowało to jedno do drugiego. Dlatego wiem, że to był ogromny wysiłek dla powiatu, dla zarządu, dla radnych, żeby te ponad dwa miliony trzysta tysięcy znaleźć i zainwestować w ten budynek. Ale mówię, nie wyobrażałem sobie, żeby Było inaczej. Pracujemy w partnerstwie i zawsze to ma być kojarzone jako wspólne dobro, nie patrząc co marszałka, co powiatu. Jest to nasze wspólne. To jest coś, co ma dawać przykład i świecić przykładem dobrej współpracy między samorządami.
Obecnie w Podzamczu przebywa siedemdziesięciu dwóch wychowanków, którzy uczą się w gimnazjum i zasadniczej szkole zawodowej. Jedną z form resocjalizacji młodzieży w Podzamczu jest teatr. Specjalnie na otwarcie internatu wychowankowie przygotowali krótkie przedstawienie.
Pomyśl, może być na przykład tak. Siedzisz w domu, jest ciepło i przytulnie, masz przyjaciół, w szkole nie najgorzej. I nagle dzwonek do drzwi. Stoi twój kumpel. Niby normalny, ale jakiś oddalony. Biorę, mówi, bo to pomaga mi przetrwać. Weź, szepcze, przekonasz się, że to jest fajne. Tego, co stanie się z tobą, nie możesz sobie nawet wyobrazić. Ból staje się nie do wytrzymania. Uśmiechnij się. Skazańcy lepiej wyglądają uśmiechnięci.
Wielu ludzi nosi w sobie ukrytego potwora, chorobę, który wysysa im krew, który ich pożera, rozpacz, która gnieździ się w ich nocy.
Zacząłem krzyczeć, nie potrafiłem się uspokoić. Wylądowałem na reanimacji i na pierwszym swoim otruciu. Chciałem być mocny, a byłem niczym. Na zewnątrz czekali rodzice. Obiecywałem wiele. Obiecywałem płacząc. Oni mi wierzyli.
Płaczą. Nie potrafimy pochwalić, aby nie skrzywdzić tych, których kochamy. Można i tak przegrywać życie. Dziś znów ktoś umarł. Jutro umrze następny. Pochód trupów gęstnieje. Zróbmy coś. Nie dopuśćmy do tego zbiorowego samobójstwa. Nie odwracajmy głowy, udając, że to nie nasz problem. On jest nasz, twój i mój. Bo naszą powinnością jest pomóc słabszym.